Witam serdecznie koziorożce na czytaniu tygodniowym. Przepraszam, moi mili, troszkę ciemno, ale już jest bardzo, bardzo późno, jak nagrywam, a nie mam więcej oświetlenia, 3 oświetlenia i niestety jakoś tak mizernie. Dobrze, moi drodzy, lecimy. Jakież tam energie dla Was na ten tydzień pokażą kartę. Zaraz zobaczymy, ja przepraszam, tylko spojrzę, jak to wygląda. Nie jest źle, wszystko widać. Ok. Energia ograbienia, zawieszenia, zawieszenia. O Boże, cóż to? Z takich pięknych energii, cóż to, moje drogie koziorożce? Cóż to, moje koziorożce drogie? Ja muszę zobaczyć, chodzi o pieniążki, słuchajcie. Chodzi o pieniążki i tutaj tak ktoś będzie chciał, to tak jakby niejako projekt, praca tutaj będzie się tyczyło, myślę, że będzie chodziło o sprawy zawodowo-bytowe. To tak jakby nie było was przy czymś, przy czym powinniście być i zostaliście niejako pominięci, tak? Dowiadujecie się w tym tygodniu, że coś was ominęło, tak? Czy awans, czy no, ogólnie są to implikacje finansowe, czyli tak jakby ktoś ukradł, ktoś chciał ukraść, no być może chciał, ale myślę, że jak wieża, to po prostu dokonał tego, tak? Być może fizycznie jakaś kradzież, trzeba uważać, trzeba jak wyjeżdżacie, macie ochotę wyjechać, to po prostu uwaga na dom, tak, na dom, bo coś tam takiego grozi. Natomiast wydaje mi się, że są to bardziej implikacje takie zawodowe, że zostaliście w jakiś sposób oszukani, ktoś po prostu był cwańszy, mądrzejszy, ale z tego tytułu wychodzicie też, bo to jest szybka energia transformacji, czyli macie pieniążki na to, żeby wystartować na nowo i idziecie pomalutku dalej, czyli nie jest to aż tak bolesne, aczkolwiek odkryjecie, któż to jest. Zobaczmy, jakaż tu energia, zobaczmy, bo to jest tak, zobaczmy, jaka energia się tutaj rysuje. Spod jakiej energii? Też spod ziemskiego, słuchajcie, znaku, czyli tak jakby było zachwianie, jakbyście się przestraszyli o byt, tak? Czyli coś spada na was nagle i jesteście zatrwożeni. O cóż tu chodzi i prawdopodobnie o byt, o zabezpieczenie rodziny. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, co na miłość. No tak, powiem wam, że z takich pięknych energii wszystkie znaki przechodzą, ale to wszystko wina po prostu czasu, jaki się zadziewa, tych pełni, tych zaćmień, tego wszystkiego. Tutaj bym bardzo prosiła, żebyście też po części spojrzały, bo faktycznie, tak jak u mnie piękne czytania, ostatnie 2-3 czytania były przepiękne dla wszystkich znaków niejako. I tutaj widzę, że zaczyna się robić, gdzieś tam jest ta sinusoida, spada w tym wszystkim, więc zajrzyjcie, może pokuście się też o panie nasze astrolożki, żeby zobaczyć tam, zajrzeć, jak to wszystko wygląda, jak to się ma, bo nie wygląda to ogólnie za dobrze na ten tydzień i kolejny w szczególności. Dobrze, moi drodzy, lecimy na uczucia. Co dla koziorożców na uczucia? Znudzenie. Aha. Znudzenie, szukanie czegoś, wypatrywanie czegoś innego, żeby zadowolić, słuchajcie, partnera. No i jest świętowanie, tak? U niektórych, niektóre koziorożce będą wychodziły wręcz z siebie, żeby partner był zadowolony lub odwrotnie, tak? Tutaj jest po części, może być implikacja, że jeden z partnerów, moi drodzy, no niestety, tutaj muszę powiedzieć, że spójrzcie troszeczkę inaczej, troszeczkę musicie spojrzeć inaczej na szczególnie ci, u których ten partner gdzieś niejako troszeczkę znika, gdzieś tam się chowa, tak troszeczkę się od Was izoluje. Zobaczcie, bo nie zawsze wiem, że to jest partner życiowy, nie można tak mówić, ale tak mi się tutaj implikuje, że próbuje Was czegoś ograbić. Być może to wcale nie tyczy się pracy, tylko może tyczyć się partnera waszego romantycznego partnera. Dla części z Was jest zaczęcie czegoś nowego, tak? Czyli jakiś etap nowy w miłości, w związkach, czyli cieszenie się, jakieś imprezy, tworzenie czegoś, bo coś stare musi odejść, żeby nowe przyszło. Być może zmiana wizerunku, być może zmiana czegoś w domciu, tak? Kupno czegoś, jest cieszenie się, zadowolenie, być może zmiana domu ogólnie, tak, bo dom ten, w którym przebywamy fizycznie, czy mieszkanie, czy dom, no zamiana, tak, zmiana miejsca zamieszkania ogólnie wywoła w Was radość i w Waszym partnerze. Nieźle single znudzone ruszają na podbój, świętują, całkiem nieźle się mają w tym wszystkim, aczkolwiek jest coś, co też po części, moje drogie single, burzy taki wasz zdrowy dystans do siebie i tak jakbyście działały, jak właśnie ta wieża, że konkurentów chcecie wręcz zniszczyć. Do ręki, jak to się mówi, do ręki tej wybranej, tego wybranego, kogo macie na oku. Tak mi się tutaj, moi drodzy, implikuje. Dobrze, lecimy teraz na sprawy zawodowe.
Kurde, ten wisielec i ta wieża, na wisielec i wieża mówi mi o tym, że też jest wypadkowość, tak? Ogólnie jest wypadkowość, ale tutaj jeszcze ta siódemka mieczy mówi mi ewidentnie o tym, że ktoś chce was okraść. Dosłownie, chce was ktoś okraść. W pracy cięcia. W pracy cięcia, nowa energia, czekajcie, muszę to przełożyć, nowa energia i dwójeczka wybory, tak? Stajemy przed wyborem, ale jesteśmy leniwi. To jest leniwy wybór, słuchajcie, to jest bardzo powolny wybór, czyli tak naprawdę będziecie się jeszcze w tym tygodniu przyglądać czemuś, będziecie coś ciąć, owszem, być może będziecie kogoś wyrzucać, jeżeli jesteście osobami, które sprawują kontrolę, sprawują pieczę nad innymi, tak, jesteście osobami decyzyjnymi, to będziecie się z kimś rozstawać ze względu na pieniądze. Być może był oszust w firmie, tak, być może ktoś okradł fizycznie firmę, zostanie to udowodnione i pozbywacie się takiej osoby, tworzycie nową energię niejako, ale też po części jest takie, że ten tydzień nie jest dobrym tygodniem na to, żeby wchodzić z czymś nowym, żeby startować, słuchajcie, żeby jeżeli wchodzicie do pracy, to bądźcie ostrożni, nie wychodźcie przed szereg, tak, twórzcie coś pomalusieńku w swojej energii, ale w takiej mądrej energii. Mniej mówcie, więcej róbcie, o tak bym powiedziała. Tak wygląda tydzień, moje drogie koziorożce, dla Was. Zobaczmy, co w zdrówku, co karty mówią w zdróweczku. No tak mi się tutaj ten złodziej domowy pokazuje. Złodziej domowy, złodziej firmowy. Ogólnie ograbienie, ograbienie, uwaga na, powiem tak, uwaga na złodzieja, tak? Ewidentnie na złodzieja, na złodzieja pomysłu, na złodzieja w rodzinie, na chęć, nie wiem, na chęć podkopania wiarygodności u partnera, tak? To są też mogą być plotki. No i jednocześnie jest taka, karty mówią ogólnie, że bądź przebiegły, tak? Bądź przebiegły w tym, co robisz, wyprzedzaj wszystkich o 4 kroki w myślach, tak? W myśleniu. Co w zdróweczku, moje drogie koziorożce, dla Was idzie wiadomość w zdróweczku, jest świętowanie, słuchajcie, nie będę więcej wystawiała karty świętowanie, czyli jeżeli zdrówko, to wraca, w zdrówku wracamy do normy, tak? Jeżeli chodzi o kobiety, to jest tutaj problem z płucami, moje drogie, nic innego się nie zadziewa, ale jest zwycięstwo, czyli zwycięstwo, jeżeli była choroba, jeżeli były zabiegi, tak coś tam się działo, trzeba było Byliście okradzeni z energii, tak, byliście okradzeni ze zdrowia. Ogólnie być może właśnie po wypadku jakimś, jesteście po wypadku losowym, to jest powrót do zdrowia i jest cieszenie się dobrym zdrowiem, czyli wracamy, tak, wracamy, tniemy, jest dobra energia i stajemy przed wyborami, co dalej, ale tutaj widzę, że jakiejś tam rekonwalescencji nie ma, no widzę też nogi, moi drodzy, widzę nogi, jakieś kontuzje z nogami, ewidentnie z nogami tylko. Dobrze, lecimy. Co też, o czym nie wiecie, co Wam szykuje los na ten tydzień, moje drogie koziorożce. Strasznie lubię ten znak, to jest taki inny od tych znaków ziemskich. Panna jest przewidywalna, panna jest systematyczna, chociaż nie, no jestem panną, jestem wichura, tak nie bardzo tutaj pasuje z tej końcówki znaku, ale nie pasuje. Natomiast byki, no byki są takie, lubią pieniążek, czyli są takie, no chociaż i wy lubicie, ale to jest takie zupełnie inne dochodzenie, bardzo mądre, bardzo systematyczne, bardzo właśnie takie cwane, z taką przebiegłością dochodzicie świetnie do, tutaj przecie do przodu, systematycznie, a do przodu. Dobrze, zobaczmy, czego się nie spodziewacie w tym tygodniu. Walki. Walki, cięcia, tak będzie walka, cięcie. Walka, cięcie, aż w pewnym momencie poczujecie się, jakbyście byli w potrzasku i dziesiątka mieczy. Słuchajcie, ewidentnie pokazuje się coś, że jest strata jakiegoś kontraktu, trzeba będzie zaczynać coś od początku, strata być może pracy, ale wyjście to jest taka walka o siebie, moi drodzy. Walka o siebie, drogie koziorożce, na każdej płaszczyźnie życia, tak? No tutaj ewidentnie w zdrówku to jest całkiem nieźle, ale tutaj, no, jeżeli chodzi o emocje, jeżeli chodzi tutaj o związki, o emocje, tak, jeżeli chodzi o pracę, to słuchajcie, o mieszkania typowo, o dobra materialne, tak? O dobra materialne, bo słuchajcie, tutaj no, coś tam się szykuje takiego, że niekoniecznie, no nie będzie to rezonowało ze wszystkimi, tak, ale chodzi o spore pieniądze, chodzi być może o spore pomysły i może zaistnieć tak, że będziecie walczyli o to, żeby coś odzyskać, niemniej jednak będzie jakaś tam strata, będzie strata, ale na koniec mamy tutaj, na końcu pokazuje nam się trójeczka denarów, czyli to też jest dobra energia, to jest bardzo dobra energia, ponieważ to jest właśnie ta wasza przebiegłość, że coś, co wam grozi i tak naprawdę co mogłoby pozbawić was majątku, tego, co macie, tak ogólnie takiego materialnego, to, na czym wam najbardziej zależy, czyli pieniążek i ta stabilność taka bytowo-materialna, Ona niejako to będzie wyglądało, że wy coś straciłyście, że jesteście na pozycji przegranej, aczkolwiek wy już macie do przodu, macie kilka pomysłów na to, wy to spisujecie i czekacie, to tak jakbyście zadziałali w tym kierunku, żeby tego nie stracić, ewentualnie żeby ugrać coś dla siebie i to bardzo porządnego. I udaje Wam się, moi drodzy, w tym tygodniu to jak najbardziej osiągnąć, czyli z bardzo, z bardzo takich ciężkich energii, bo mamy i dziesiątkę mieczy, mamy diabła, znaczy, przepraszam, mamy wieżę, mamy ósemkę mieczy, tak, mamy wisielca i siódemkę mieczy, to są bardzo, bardzo ciężkie energie. Wychodzicie, słuchajcie, obronną ręką. No i tutaj niejako, ale też jest, pokazuje mi się czasami, no bo pokazuje mi się tutaj, no, tak sięgnęłam jeszcze po tego, mówię, zobaczę, cóż to za karta na spodzie. Czyli moi drodzy, może też tak być, że po ciężkiej walce, tak, po ciężkiej walce, po ciężkich trudach, kłopotach, po prostu ktoś odchodzi z naszego życia. Może odejść fizycznie, nie musi, ale to była walka, toczona walka o to, ale może tak być, że też może odejść. Też może odejść, no fizycznie ewidentnie tutaj, ale jest, no nie wiem, nie pokazuje mi się osoba, czy starsza, czy młodsza, ale ktoś fizycznie od Was odchodzi, tak? A czy w sposób, czy umiera, czy nie, nie będę odpowiadała na ten temat, natomiast odchodzi ktoś z Waszego życia. Niestety, tak? Tutaj to, moi drodzy, widzę, ale ogólnie układ jest bardzo dobry. Ogólnie układ jest bardzo dobry i tak stawiając, nie mogłabym się przyczepić, prócz właśnie takiej sytuacji, która gdzieś się psuje tutaj, szybkie działanie, tak coś rozwalenie, nagłe rozwalenie czegoś, tak jakiejś tam stabilizacji, czy zaczynam, no, ale to takie naprawdę bardzo, bardzo nagłe zdarzenia, z którymi niejako bierzecie się za bary, tak próbujecie walczyć, jest ta strata, ale ugraliście coś dla siebie. Ogólnie jest świętowanie, mamy tutaj trójeczki, tak, czyli ogólnie jest wiadomość o świętowaniu, po drodze mijamy te dobre karty, tak, tylko tak karty jeszcze podpowiadają, żebyście w tym tygodniu nie były leniwe, bo los wymusi na was niejako decyzję, podejmowanie decyzji. Jeżeli to tak jakbyście, jeżeli będziecie leniwe i nie podejmiecie wysiłku w stosunku do sytuacji, w jakiej się znajdziecie, tak, no to możecie bardzo, bardzo dużo stracić, natomiast tak jest, że ugrywacie coś dla siebie, tak, ugrywacie i wychodzicie z tych ciężkich energii, słuchajcie, przepięknie, przecudnie wychodzicie z tych energii, czyli jest to świętowanie, jest ta druga trójeczka, jest ta szósteczka, jest zwycięstwo, tak, czyli Czyli na wielu polach, tak naprawdę w każdym polu macie to zwycięstwo. Także moi drodzy, super czytanie, mimo że wygląda, mimo że dziać się może wiele, wiele takich niepozytywnych rzeczy, to przyjmiecie je po prostu, jak to się mówi, na klatę, dacie radę, obyście tylko nie byli, moi drodzy, opieszali. Dobrze, moje drogie koziorożce, zobaczmy jeszcze, kto Wam w tym tygodniu sprzyja, z kim Wam będzie po drodze, z jakim trygonem. Słuchajcie, z trygonem wody będzie Wam po drodze jak najbardziej. <clears throat> Jest to nawet, bym powiedziała, że trygon Was wesprze bardzo mocno, doda otuchy, doda siły. To jest bardzo mądry trygon. Stawiałabym tutaj, no ja bym stawiała na raka, tak? Na raka, który ma implikacje ziemskie, tak? Czyli gdzieś ascendent, nie wiem, w pannie, może być w pannie, może być w byku, a może być też w koziorożcu, tak? No, tak mi się tutaj to zarysowywuje. Z kim Wam nie po drodze? Może być też tak się trafić, że będzie też aspekt ziemski, mogą być nawet trzy aspekty ziemskie, ale wtedy czytamy już indywidualnie. Dobrze, moi drodzy, z kim Wam nie po drodze? Kto Wam nie będzie sprzyjał? Czyli tak, jak się rozleniwicie, moi drodzy, jak się rozleniwicie, to tak jakby, jak pokazuje się gwiazda, to uważajcie, nie tańczcie z losem, tak? Jeżeli cały ten tydzień gdzieś będziecie szli, szczególnie ci, którzy idą na granicy prawa, krążą, działają na granicy prawa, musicie uważać, bo dobry los ogólnie, czyli dobry los może tutaj, no to są znaki wodne, tak, też tak samo, ale dobry los może się, słuchajcie, odwrócić niejako, chociaż też i po części, ja bym powiedziała, że gwiazda zniweluje, czyli niweluje wszystkie osobowości, wszystkie persony z każdego trygonu niejako, które będą tak naprawdę bardzo chciały Wam zaszkodzić, że do końca im się nie uda i będziecie pod ochroną tak tych skrzydełek anielskich jednak zostaniecie. I z kim Wam się będzie dobrze pracowało w tym tygodniu? Z kim do pracy? Znaki powietrza, tak? Znaki powietrza i stawiałabym tutaj, no myślę, że na wagę. Może być waga. Waga, która niejako otworzy Wam, pokaże, tak wyszaluje Wam emocje. Trzymajcie się, moi drodzy, a wszystko się bardzo dobrze zakończy. Bardzo ciężkie, powiem Wam, że bardzo ciężkie energie, ale tak się układają planety, tak jak mówię, pokuście się, drogie koziorożce, o czytania astrologów na ten tydzień, w szczególności astrologów, z tego względu, że tak się układają planety, tak na nas działają przedziwnie i nawet ja, która Kocham wręcz, uwielbiam zastawiać karty. No tutaj ładnie się zastawiły karty, bardzo ładnie pokazują, ale też po części są tak ciężkie energie, a trzeba przez to po prostu jak najbardziej bezboleśnie i łagodnie przejść, uważam. No ale niestety to, co piękne, nie może trwać wiecznie. Pozdrawiam, drogie koziorożce, i zapraszam do kolejnego czytania.